Witam was w kolejnym filmie z serii Crisis Core Final Fantasy VII. No i tak, w dzisiejszym odcinku już ruszymy dalej z wątkiem fabularnym, koniec tłuczenia misji.
Activating combat mode.
Teraz zacznie się tłuczenie przeciwników właśnie w wątku fabularnym, <laughs> okej. Dobra, więc Health Untoucha, wykończmy jedno, wykończmy drugie. No i tak.
Conflict resolved.
Miażdżymy po prostu. A teraz będziemy musieli przejść na drugą stronę, aby odblokować przejście. Czyli musimy iść tędy. Dobra, także znów kolejni przeciwnicy, tym razem klon Angeala.
Activating combat mode.
Wow, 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 przywalił nawet nam. Dobra, gin.
Conflict resolved.
Dobra, kolejna partia przeciwników pokonana. No i tu właśnie mamy takie oto zawór, który jakby obniży tutaj pomost. Tak więc częściowo odblokowujemy przejście. Tak więc teraz musimy pójść po Sephirotha, który jest gdzieś tu na dole.
Activating combat mode.
Wow, kolejni przeciwnicy. Kurczę, jak tak dalej pójdzie, to mi się mana skończy.
Conflict resolved.
Dobra. Wszyscy załatwieni. Jest i Sephiroth.
Activating combat mode.
Dobra. Wow, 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 jumpują. Dobrze, że barierę przez przypadek w sobie narzuciłem. Dobra, rozwal to.
Conflict resolved.
I za wąsko troszeczkę, żeby się tak pobić konkretnie. Dobra, zasilanie zostało przywrócone, chodźmy. Tak więc ruszajmy dalej. Do reaktora numer 6. Czy ogólnie to jest numer pomieszczenia może? W każdym razie mam tutaj niezły kawałek laboratorium. I aparaturę, w której prawdopodobnie powstają klony. Albo kopie. Widać, tu mamy straszny widok. Możemy zajrzeć do środka. A w środku mamy... Tak, kolejny klon Angeala.
W środku jest potwór. Czy tak oni właśnie robią kopię? Dobra, tak więc w sumie można się tu rozejrzeć, tu można też zapisać grę. Można też posprawdzać coś niecoś. Na przykład tutaj mamy report Soldier Degradation Phenomenon, czyli fenomen jakby degradacji Soldier. Najwyższy stopień umiejętności członków Soldier został opracowany przez różne genetyczne modyfikacje. Jakby nie wiem, zmiana nie jest... Zmiana jest możliwa tylko przez jakby wdrożenie pewnych informacji genetycznych, jednak jest niemożliwa w normalnych warunkach. Fenomenem jest unikatowy Soldier typu G. Ech, aż mi się od tego wszystkiego kręci w głowie. To wszystko miało miejsce, nim Genesis zdezerterował. Huh.
The wound was superficial. But for some reason, Genesis wasn't healing. The man who treated him was Hollander.
Professor Hollander, how is Genesis?
The problem is the Mako energy that seeped in through the wound.
Is it treatable?
First, he'll need a transfusion. You aren't viable.
Why couldn't I be the donor?
No ciekawe.
A soldier, type G.
Tak, żołnierz typu G, czyżby Genesis? Tu są prowadzone, znaczy tu mamy dużo dokumentacji prowadzonej przez, skradzonej przez Hollandera. Ukradł dokumentację dotyczącą projektu G, degradacji oraz starożytnych. Niektóre z nich wciąż tu zostały, także przeszukaj dobrze teren. Tak więc tu mamy kolejny dokument, stan projektu G. Także obserwacje. Implementacja komórek starożytnych ludziom obdarza ich jakby umiejętnościami tych pradawnych.
Ah.
It was Hollander's experiment. The result was a normal child, which meant he failed. However,
Dobra, tak więc szukałem jeszcze innych dokumentów. Teraz ten już sprawdziliśmy. Tu jest jeszcze coś. The Ancients Project Outline. Jakby stwierdzono fakt, że formy życia pochodzą jakby pochodzą od Ziemi. Tak przynajmniej powiadają legendy starożytnych. Jednak historia starożytnych jakby, nie wiem, wiąże się jakby z mocą planety. Używając komórek należących do starożytnych, udało nam się osiągnąć stworzenie masowej produkcji rasy ludzi z ich umiejętnościami. Aha, głównym celem projektu jest jakby zredukowanie wykorzystania energii Mako. Ciekawe.
you should look into this too.
Okej, to co takiego ciekawego Sephiroth jeszcze znalazł?
Project G gave birth to the man we know as Genesis.
Project G.
Project Genesis. Contrary to this report, Genesis showed clear signs of change.
Degrading?
Not only that.
Copies?
Abominations.
Sephiroth!
Hollander, I thought I'd find you here.
The degradation process. Only I can stop it.
Jest i Genesis.
Genesis.
You won't take Hollander.
Zack, go after Hollander.
Yeah.
Tak więc pozostaje nam złapać Hollandera.
There is no hate, only joy, for you are beloved by the goddess, hero of the dawn, healer of worlds.
Loveless again. You never change.
Three friends go into battle. One is captured, one flies away. The one that is left becomes a hero.
A common story.
If we were to enact it, would I be the one to play the hero? Or would you?
It's all yours.
Indeed. After all, your glory should have been mine.
How petty.
In hindsight, perhaps. Now what I want most is the gift of the goddess.
No, tak więc kończy się rozmowa, natomiast teraz czas ruszyć w pogoń za Hollanderem. Tak więc czeka nas troszeczkę biegania. Dobra, Hollander zwiewa. Hej, nie uciekniesz! Nie po tym wszystkim, co powiedziałeś Angealowi czy coś. Dobra, w każdym razie lecimy.
Activating combat mode.
Dobra, no i oczywiście atakują nas i przeciwnicy. Wow, za bardzo od nich ciężko jest uciec strasznie. Dobra, jumpuję. Dobra, udało się elegancko uciec i giń. Dobra.
Conflict resolved.
Lecimy za Hollanderem. Naprawdę nie musimy się jakoś szczególnie spieszyć, tak go dorwiemy. Więc trzeba będzie dokładnie zobaczyć wszystko tu i ówdzie. Dobra, tu też mamy save'a, ale save nas na razie nie obchodzi.
Activating combat mode.
Teraz klony Genesisa i Angeala razem wzięte. Te szybko padają z kolei pierwsze. Wow, magia. Giń. I jeszcze ty. I dobra.
Conflict resolved.
Wszyscy pokonani. Tu skrzynek na tym etapie chyba jeszcze żadnych nie ma. Chodźmy dalej. No i teraz tak, z tego co się orientuję, Hollander chyba poszedł tu w lewo. Tak, jest on. Schował się za drzwiami. Dobra, natomiast tak, ja się rozejrzę jeszcze tutaj, czy przypadkiem nie ma jakichś skrzyń. No, dobra, odwróć się. Dobra, nic tam nie było. Na pewno, na pewno. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Jak coś ominiemy, to już później nie będzie powrotu. Dobra, są klony Genesisa.
Activating combat mode.
Teraz to są te, co padają na jeden cios, tak. Dobra.
Conflict resolved.
Rozwaleni. Teraz rozejrzymy się, czy tu czegoś nie ma, nie ma. No to lecimy. Warto jest zaglądać w każdy kąt, w każde drzwi. Wszędzie może coś być.
Dobra, i tak. Teraz gdzie poszedł Hollander? W lewo czy prawo? Teraz zobaczymy, co mamy tu. Dobra, tam będzie skrzynia. Jest i skrzynia. High Potion, sztuk 2, ok. Dobra, no i to w sumie tyle.
Activating combat mode.
Dobra, kolejne klony. Tym lotne i nielotne.
Conflict resolved.
Dobra, coś jeszcze? Dobra, tu wszystko. Także musimy pójść w drugą stronę. Dobra, tu jakieś skrzynie są? Chyba nie. Dobra. Tu coś jest? Też nic nie widać. Jest i Hollander. Dobra, tu też jest skrzynia, okej. Co z tej strony mamy? Tu mamy z kolei Maga plus... Dobra. I jest i Hollander. Gonimy zdrajcę. Dobra. O wow, tu się zaczną przeciwnicy ciężsi, natomiast jeszcze zerknę tylko, czy przypadkiem nie ominąłem czegoś, nie. Dobra, tak więc Hollander wieje. Oczywiście się będzie zatrzymywał, także my będziemy mogli go spokojnie dogonić, tak więc teraz maszynki!
Activating combat mode.
Dobra.
Modulating phase.
I jeszcze jeden. Dobra, Sephiroth. Czyżby miało mi odnowić manę? Fajnie by było. I jest Sephiroth, dobra. 217, mana odnowiona. No to Octoslash poziom 5 na takie coś.
Concentrate.
Dobra. 1/4 tych obrażeń by wystarczyła, no ale okej.
Conflict resolved.
Rozwaliśmy maszyny. Tak więc mykamy dalej. Nie uciekniesz nam, Hollander. Dobra, kolejne klony Angeala tym razem. Czyli te nieco bardziej wytrzymałe.
Activating combat mode.
Wow, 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 nie tego chciałem użyć. Tylko Assault Twist. Wow. Dobra, już atakujmy normalnie, już nie bawmy się w te umiejętności, bo jakoś średnio to wychodzi.
Conflict resolved.
Dobra, lecimy dalej. No, Hollander zwieje. Tak, przechodzimy na kolejny etap. I... Hollander, już nie ma ucieczki dla ciebie. Dobra, czy coś gdzieś tutaj jest? Nie widać. Tak więc lećmy za Hollanderem. Dobra, też mam punkt, w którym możemy zapisać grę, ale to na razie nie będzie raczej konieczne. Dobra, udało nam się dogonić go i... Armia maszyn!
A niech cię! Przestań jakby tu mieszać. Okej, dobra. Czyli będziemy musieli zaraz się tym zająć. A tu z pomocą przyjdzie nasza magia.
Activating combat mode.
A Helton Dodge'a, najpierw może to. Wow, trujący gaz. Wow, wow, wow. Dobra, darmowa mana. Dobra, jedno padło? Jeszcze nie. Dobra, jedno padło już.
Modulating phase.
Dobra, i znów losowanko. Angeal 527, czyli nic. Rozwalmy to. Dobra, już chyba skończyła mi się darmowa mana. Dobra, i Cang. Razy 3, nie tym razem. 4, 4, 3, czyli level up dla czegoś. Dla HP up. O, to znowu będzie mi dodatkowe HP. Okej, dobra. Trzeba to coś zniszczyć. Dobra, zgiń. Rozwal się. Zniszcz się. Dobra, darmowe AP, ale to już wszystko. Okej, czyli dostaliśmy kolejną partię przeciwników i tym oto sposobem. Tym oto sposobem. Now loading. Tak, będzie cutsceneczka. Tak, doganiamy Hollandera.
Hollander, do you understand what you're doing?
Ten miecz, skądś go znamy?
Working for Hollander now? What is it you're after?
World domination.
That's not even funny, man.
How about revenge?
For what? Angeal!
I've become a monster. A monster's objective is usually world domination or revenge.
You're wrong. Those aren't the wings of a monster.
Well then, what are they?
Angel's wings.
I see. Then what should an angel fight for, Zack? What do angels dream of?
Dobre pytanie.
Angeal.
Angels dream of one thing.
Please, tell me.
To be human.
Uuu.
Defend yourself!
Jednak nie. I jak to się skończy? Tego dowiemy się w kolejnym chapterze. Tak więc tak kończy, moi drodzy, się chapter 4. Tak więc i na tym chyba skończymy nasz dzisiejszy film, a tym, co będzie dalej, zajmiemy się w filmie następnym, w chapterze już właśnie piątym. Tak więc w dzisiejszym filmie to będzie wszystko. Ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Crisis Core Final Fantasy VII. To cześć!